Hejcie kochani, dziś moi drodzy, słuchajcie, będziemy grać w Murder Mystery. Jakoś tak się to nazywało. I widzę, dajcie łapkę w górę, subiki z dzwoneczkiem, bo dziś, moi drodzy, właśnie będziemy to grać. Słuchajcie, a ja wybieram house dwa. Proszę, proszę, wy... bierzcie tą chatę, proszę. Dobra, jest, widzowie, dwie osóbki. Dobra, widzowie, dajcie łapkę w górę, subiki z dzwoneczkiem, a dziś, moi drodzy, właśnie będziemy musieli znaleźć spośród nas mordercę. Może dzisiaj ja będę, może mi się tak akurat uda. Dobra, widzowie, teraz... No dobra, mamy niewinnego. Ja nie chcę być niewinnym. Bym wolała być tym mordercą. Wszyscy uciekają oprócz tych dwóch osób. Ja je podejrzewam w szczególności, bo widzowie, nie wiadomo, nie wiadomo kto to będzie. A tam widać za nami, widzowie, szeryf. A, ktoś już rzucił chyba mieczem. Nie wiem. Ue. Szybko tajemnica. Szybko, widzowie. Do kuchni, do kuchni. Dokładnie tak. Mamy tu pieniążki. Co? Ktoś zabił? To ja nie wiedziałam. Se pozbieramy tu pieniążki, tak, tak. Tak fajnie. Tu możemy również nasze emocje okazywać takim czymś. Dobra. Mamy tu samochód. Ym, no tak nudno trochę, co nie? Jakby tu się nic nie dzieje, więc teraz musimy, o nie, znaleźć mordercę. Co? Jak? Przecież jej się laguje. Jej albo mi. No dobra. Mamy tu, widzę, zwycięstwo dla niej. Ona się jeszcze chwali. On był szeryfem, no właśnie wiedziałam. Kurczę. Że takie dziwne dzisiaj wymyślają te pistolety, naprawdę. Dobra, shop. W shopie mamy tu, stuknij tutaj. Ojeju. Ale dziwne. Dobra, mamy tu również, również jakieś bronie. Tu takie coś, efekty. Możemy sobie kupić. Oczywiście to. Ale ja bym wolała jakieś nowe. Dobra, mamy niewinnego. No znowu! Ja nie lubię być niewinnym, bo wtedy muszę uciekać bardziej. I sobie chyba będziemy niewinnym, a on chyba to szeryf albo tym. Ja nie chcę, żeby ktoś mi trafił tu nożem.
Chyba podejrzewam tą typiarę w czerwonych włosach. Ja podejrzewam, bo czerwień się kojarzy zresztą. O, weź... A, a, to nie ona. Bo by mnie tak załatwiła. No dobrze, to nie ona była moja wina. Ale widzę, będą być. Albo on. On. Na sobie to on. Dzień dobry. To nie ona. Szybko, szybko. A tu mamy na przykład nasze bronie z tyłu i z przodu. Więc akurat to fajnie. Jakby myślałam jeszcze nad Piggy, ale Piggy to nie, nie każdy jest zgodny. Szybko. Ja chyba słyszę mordercę. To ona ani trochę nie jest straszne. Tyle, że on zabije, ale widzę, nie wiadomo, kto z nas jest mordercą. I teraz musimy to odkryć. I ja bym chciała mocno zostać tym mordercą. Dobra, ciekawe, kto pierwszy odkryje. Wow, tu nawet mamy, widzę, kamery, jakieś monitoringi. Dziwne, co nie? To mega dziwne. Ciekawe, co tam badają. No dobra. Ogólnie dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień e, Wróbla. To wszystkim wróbelkom życzę <laughs> miłego dnia. Miłego, w sensie, że z okazji Dnia Wróbla, bo wiecie, dzisiaj jest Dzień Wróbla. O matko, to, to szeryf, ojeju, jak mnie przestraszył. Dzięki. Co? To nie był szeryf. Albo to jednak był? Nie wiem. Mnie nawet nie próbuj strzelić. Typo chce w nas strzelić. On myśli, kto by mógł być tu mordercą? Kurczę! No on jest mordercą i sobie... Nie. A my zostaniemy tutaj sobie. Tak. Dobra. Tak, zwycięstwo! Przetrwaliśmy z szeryfem tutaj, widzicie. Ja myślałam, że on chciał mnie zastrzelić, a nie. Czyli widzowie, podsumowując, mamy e, kolejne pieniążki do naszego, widzowie. E, no, do naszego zbiorniku pieniążków. A teraz ja bym chciała w to zagrać. E, jest, czy nie? Mamy to grać, czy nie? Chyba nie. No dobra. No ty, ty piaro, na pewno nie będziesz mordercą i to już wiem na pewno. Bo ty już za bardzo siebie zdradzasz. Jakby przez te włosy i tamtą typiarę w czerwonych, to już zdradzacie siebie. Na, na wylot to widać. Pro, proszę. O nie no.
Było gadać. No dobra. Mamy widzowie to. Ale niestety nie jesteśmy tym, którym chcieliśmy być. Proszę, ja chcę zostać, ale no cóż. Ktoś w ogóle ma tu łyse włosy. Ja, uwaga, nie jestem. Mnie nawet się proszę nie bać, chyba że chcecie dla mnie zostawić pieniążki, to w ogóle inna sprawa. Ale no wiecie, mnie proszę się nie bać, także jak tego, bo szeryf czasami myli, ładunek wyładowuje i po prostu traci wszystko. O matko, zwycięstwo! Ale super, dzięki! Dzięki! Zwyciężyliśmy, przegrać nie mogliśmy. Mamy dziesięć graczy, ogólnie to już zaczęła się gierka i już wygraliśmy. No dobra. My tu nic nie musimy robić, ponieważ jakby oni zrobią. A jakbyśmy byli tym mordercą, byśmy wiele osób na przykład tego. No kurczę. Popchała mnie. Nie! Proszę to. Dzięki. <laughs> Teraz na pewno widzowie będzie to, co my chcemy. No widzicie, jaką mam taktykę? Rampie! Proszę, morderca. Nie no! Chociażby mogli mi dać w nieulubionej grze, nie wiem, mordercę czy coś. A tu jest house chyba. Tak, to chyba właśnie jest house. House. Proszę, zabijcie mnie, nie chcę być. <gasps> O nie, jednak nie. Cofam to, co powiedziałam. Tej gierce się nie da. O, fajna taktyka, widzowie. Tutaj da się schować za kartonami. I widzowie, za każdym razem, kiedy morderca tu podejdzie, to nie będzie wiedzieć, gdzie wy się chowacie i ty też. Ale ty też szeryfem. Proszę was, ludzie. Ja się nie boję, a jestem dziewczyną, a wy się boicie. O, jesteśmy. Kurczę, mogłam go zaszczelić. Nie no, miałam widzowie broń. Szeryf mi oddał, nie. No dobra, widzowie, to tak było mniej więcej. Teraz doszło jedenaście graczy. To nawet okej, spoczko, ale ja bym chciała, żeby doszło do nas stu graczy. Nie wiem, czy tak się w ogóle da, czy co? Ale no dobra. Hmm. Wy będziecie brali środkowe, tak? Wy powariowaliście. Dobra. Mm.
Byście chcieli w ogóle jakieś inne gierki? Nie wiem, Roblox, czy może Brawl Stars, czy coś w tym stylu. Okej, widzowie, tu nam się pokazuje, kto mniej więcej jest. Mhm. Ludzie, on czeka w kuchni na was. O matko, i on się nie rusza. On się nie rusza. Teddy, ten misiek go zdradza. Ej, a jak się kupuje te misie? Możecie napisać w komentarzu. Bo ja tu nie wiem. A, zwierzęta pewnie. A jak? Imię zwierzaka? Ale ja nie mam zwierzaka. Nawet jakbym miała, to by było Cookie. I... Ale ja nie mam. Nie mam zwierzaka. I nie wiem, jak się go zdobywa. Hmm. Dobra. Wolę ten domyślny. Ale nie, czekajcie. Szukaj? Nie będziemy nic szukać. Hmm. O matko, jak on podniósł ten nóż. Widzowie, zobaczcie. A, widzowie, on ma takie lody. Jakieś, aha. Czyli jakby lol. E, <laughs> jak on to zrobił? Biegun. Jakiś załatwił. No dobra, czekaj. No dobra, mniej więcej widzowie tak to wyglądało. A teraz widzowie, słuchajcie, idziemy gdzieś indziej. Co by wybrałyście? Nie, ja już się boję. Szeryf! Jestem szeryfem, widzowie. Czyli będziemy mieli broń. Ale super epicko. To teraz widzowie będziemy mogli... O nie, ja się boję, że on był. Trzeba widzowie dobrze natrafić tą broń. No ludzie, co wy tak się boicie mnie? To chyba morderca. Ale że kolejny raz? No ja stukam w gracza. Co?
Kto we mnie trafił nożem? Widzowie, nie. Jestem słabym szeryfem. Zawsze by była tu mordercą tutaj tak. Ale no cóż, byliśmy szeryfem. No warto spróbować było. Ale widzowie, no nie wiem, czy załatwiłam tego mordercę, czy co. Ale no dobra. Beze mnie by sobie nie poradzili. Kto był nim? A, nie. Chyba ten typo. Nie, czekajcie. No możliwe, że to on. Aczkolwiek no nie wiem. Nie żyje. Dobra. No cóż, gierka fajna dosyć. Fajna na właśnie na, na to, żeby coś pomyśleć w tej grze. Chociażby. No nawet okej, może być, powiem. Jakiś kapę. Uuu, co wy tu piszecie? No, no, no. Nie podoba mi się to. Hejcie. Hejchwa. Hejcie. Mam nadzieję, że mi napiszecie hej, albo nie wiem. Bo naprawdę widzę, że wy piszecie do mnie po innym języku, w innym języku, to ja nie umiem. Dobra, mniej więcej. Mm. Sylia, Sylwia, Sylwia. Adia. Mm. Proszę, pokażcie, kto jeszcze został. Tylko ci. To ja mam pomysł. Może teraz widzę, przełączę serwer i zobaczymy, kto będzie. Obym ja była, no ale no dobra, zobaczymy. Dobra, widzowie, jesteśmy na jakimś serwerku. Teraz skumałam, widzowie, że jesteśmy w ogóle na innym serwerze, bo wcześniej łączyłam, łączyłam, ale widzowie, słuchajcie, włączyłam wcześniej w ogóle inny. Teraz zobaczmy, kto jeszcze nie wygrał. Aha. No dobra, widzowie, no mniej więcej jedenastu graczy gra. Podobnie jak poprzednie. Dobra. A, okej. Okej, widzowie. Chodźmy szybko i do banku. Proszę, niech tu będą dwie osoby. Nie.
Dzięki. <laughs> No dobra, widzowie. I tu będzie ostatnia runda. Jeśli tu nie będę mordercą, wywalam. Wywalam się z tego serwera. Proszę, proszę, proszę. <gasps> Morderca! Co? Jak? Oh my gosh, ale fajnie. Teraz nikt nie będzie miał szansy do zabicia i widzowie, najważniejsze, co muszę zrobić, to teraz widzowie. Widzowie, po prostu tak jakby nigdy nic, żeby najlepiej se chodzić. I oni w ogóle nie wiedzą jak... Dobra, widzowie. Ale ja jestem dobrym mordercą. Ja nie sądziłam, że takim dobrym aż. Że zabiłem tyle osób. Dobra, widzowie. Chyba tutaj ktoś będzie, mi się tak wydaje przynajmniej. Bo to taka dobra kryjówa w ogóle. Totalnie. Dobra. No jak? No jak on? Pff. No jak? Powiedzcie mi jak? A, dobra. Dobra, widzowie, słuchajcie, i tak to się mniej więcej prezentuje. Ja ją zabiłam. Dobra, chyba każdych zabiłam już. Ej, nie mogę zebrać pieniędzy. Dobra, słuchajcie. Mniej więcej tak to się prezentuje, słuchajcie. No, bardzo fajna gra. Polecam, bo jestem mordercą. Haha, ale fajnie. Dobra, widzowie. Mam nadzieję, widzowie, że filmik również się spodobał. Nie no, skąd oni... Skąd ona wiedziała, że to ja jestem? No, mogłam się domyślić, co nie? No niestety, ale widzowie, wygrałam. Prawie. Uuu, siedem. No to nawet dobrze. E, dobra. Mamy sto trzydzieści jeden, czyli jak się jest mordercą, więcej się zarabia po prostu i jak się jest szeryfem, mniej. To zależy, ile zastrzelisz razy. Czy zastrzelisz w ogóle w mordercę. Dobra, widzowie, jeśli wam się podobało, dajcie łapkę, grę z dzwoneczkiem. No i papatki, widzowie, pa!